Bez zasług mych ukochał mnie przed wieki Boży Syn. Na krzyżu ofiarował się, by mnie oczyścić z win. Przez przenajświętszą swoją krew i swój męczeński zgon Bóg Syn przebłagał Ojca gniew, przed boski wiódł mnie tron. Pokładam Zbawcy ufność swą, On w ręku ma mój los. On mnie prawicą broni swą, odpiera każdy cios. Gdy tak w przymierzu z Bogiem trwam, czyż mnie pokona kto? Chrystusa dziś dobrodziej znam, lecz w niebie ujrzę Go.